Zwłaszcza ubiegłoroczne Mistrzostwa Świata w Kazachstanie okazały się dla nas dużą porażką, zarówno w wykonaniu dziewczyn, jak i chłopaków. Mistrzostwa Świata we Wrocławiu, patrząc z perspektywy Kazachstanu, jednak nie były takie złe, chociaż też nie na miarę naszych oczekiwań. Liczę, że te roszady, zwłaszcza w kadrze trenerskiej, której dokonaliśmy po Kazachstanie, przyniosą już efekty podczas tych mistrzostw w Houston i ta ostatnia kwalifikacja do igrzysk wypadnie dla nas dużo lepiej, aniżeli ta w Kazachstanie. Przede wszystkim liczę na kwalifikacje, bo to jest dla nas najważniejsze. Liczę, że mężczyźni dojdą do 5 kwalifikacji, a dziewczyny powalczą o 2. Chociaż te problemy kadrowe zarówno jednej, jak i drugiej reprezentacji też nie pozwalają nam tak z takim dużym optymizmem na te mistrzostwa patrzeć. Oczywiście szanse medalowe są jak zawsze, bo w kategorii 94 i w 105 mamy na tyle mocnych zawodników, że możemy się pokusić o to, aby prognozować u nich walkę o medale. Przede wszystkim cieszy mnie, że w tym roku w kategorii 94 kg była duża rywalizacja o wyjazd na mistrzostwa, bo oprócz tych dwóch wymienionych reprezentantów walczył z nimi Łukasz Grela, ale i Paweł Koszałka. To już było 4 zawodników, z których każdy zbliżył się do 390, a 390 to już jest wynik, który zawsze na Mistrzostwach Świata daje co najmniej 8. miejsce, czyli już wysoki światowy poziom. Obronną ręką z tej rywalizacji wyszli Tomek i Adrian Zielińscy. Mam nadzieję, że również ta rywalizacja pomoże im wejść jeszcze na wyższy poziom i że oni również będą mogli powalczyć o medale w Houston. Liczę, że po Mistrzostwach Świata w Houston będziemy mieli 7 nominacji na Igrzyska Olimpijskie, 2 wśród kobiet i 5 plus mężczyzn. Natomiast żeby to osiągnąć, wszyscy muszą się spiąć bardzo mocno, tego nikt nie poda na tacy. Jest rekordowa ilość zgłoszonych zawodników, prawie 750 z całego świata. To jeszcze ulegnie zmianie, ponad 100 krajów, takich mistrzostw jeszcze nigdy nie było. Ale ja myślę, że Polacy się zaprezentują bardzo dobrze i te 7 nominacji wywalczymy. Będę im życzył, żeby wystartowali na miarę swoich możliwości, które będą prezentowali pod koniec przygotowań. To w pierwszej kolejności, bo zawsze najważniejsze jest to, żeby pokazali na pomoście to, na co się przygotowali, bo to już jest, uważam, sukces. No, nie możemy oczekiwać od ludzi rekordów świata, jeżeli na treningach oni są od tych rekordów daleko, a mimo wszystko biją swoje rekordy życiowe. Po drugie, żeby te właśnie drobne dolegliwości już przed zawodami ustąpiły i żeby mogli ze spokojną głową realizować to, na co są przygotowani.